Jakim profilem jesteście zainteresowane?
Raczej matematyczno-fizycznym. Biologiczno-chemiczny.
A jakąś szkołę już macie upatrzoną?
Raczej szóstka w Bydgoszczy. Jak większość gimnazjalistów, do ostatniej chwili jestem niepewna.
Jaką szkołę reprezentujesz?
Bydgoski Zakład Doskonalenia Zawodowego.
Y, Komu polecasz tą szkołę?
Komu? Wszystkim, którzy chcą nabyć jakieś doświadczenie wojskowe lub policyjne lub strażackie.
Jakim profilem jesteście zainteresowane?
Humanistyczno-prawny. A ja medycznym.
Y, pod- Podjęłyście już decyzję co do szkoły?
Tak, trzecie L O. E, czwarte L O.
Czy targi wam pomogły w jakiś sposób y, wy- zdecy- zadecydować, którą szkołę wybierzecie?
E, to znaczy, może trzeba się zapoznać. Zapoznać z tymi szkołą, tak, w sensie. Um, a u mnie? E, na pewno, tak. E, ponieważ jeszcze poznałam dwójkę, która jest, też ma fajny profil właśnie medyczny, biolchem, coś takiego. Też fajnie.
Jakim profilem jesteś zainteresowany?
Technikum raczej.
A profil?
Czyli elektryk raczej.
Elektryk?
Tak.
A czy masz już upatrzoną jakąś szkołę?
Nie, jeszcze nie mam.
Miasto od, wie- od dłuższego czasu stawia na edukację zawodową. Jak zachęcani są i wspierani uczniowie oraz absolwenci szkół zawodowych w Bydgoszczy?
Uczniowie gimnazjów przede wszystkim są zachęcani do tego, aby przyszli do szkół zawodowych, do techników oraz zasadniczych szkół zawodowych. Odbywają się spotkania we wszystkich gimnazjach z uczniami klas trzecich oraz rodzicami, prezentujące ofertę szkół zawodowych. Spotkania również z pracodawcami, które pokazują, że po ukończeniu konkretnych szkół techników i szkół zawodowych tacy uczniowie znajdą ciekawą pracę i przede wszystkim będą ją mieli i będzie to dobrze płatna praca.
W Bydgoszczy brakuje fachowców robotników, między innymi monterów elektroników, których kształci nasza szkoła. Dlaczego młodzi ludzie nie wybierają tych szkół i jak miasto stara się promować szkoły zawodowe?
Rzeczywiście funkcjonuje cały czas jeszcze taka opinia, chociaż już coraz rzadziej, że zasadnicza szkoła zawodowa to jest gorszy wybór niż liceum ogólnokształcące. A mamy wielkie potrzeby właśnie na absolwentów takich szkół. I to, co staramy się zrobić, to prowadzić system doradztwa edukacyjno-zawodowego. Mamy taki program, który się nazywa Azymut Nauka i Praca i liczymy na to, że ten program, jak będzie już obejmował wszystkich uczniów gimnazjów od pierwszej klasy do trzeciej, To taki uczeń świadomie wybierze szkołę, która jest dla niego odpowiednia i będziemy mieli więcej uczniów w szkołach zawodowych.
A jak pani ocenia pozycję bydgoskich szkół na tle kraju, szczególnie szkół zawodowych?
No i tutaj to jest nasz wielki powód do dumy i radości, gdyż nasze szkoły zawodowe, nasza technika e, osiągają bardzo wysokie wyniki na egzaminach potwierdzających kwalifikacje zawodowe. Wiemy, że zespół szkół elektronicznych zawsze jest w pierwszej piątce najlepszych szkół w Polsce, ale oprócz tego inne szkoły zawodowe są w pierwszej dziesiątce szkół zdających najlepiej egzaminy zawodowe i to nas bardzo cieszy.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję również, miło mi.
Czy wybrałaś już jakąś szkołę?
E, nie.
A w jakim kierunku chciałabyś iść? Liceum, technikum?
No raczej liceum.
A masz jakiś spektrum możliwości, co byś chciała wybrać? Które, które elo bierzesz pod uwagę?
E, biorę pod uwagę dwójkę i czwórkę, ale jeszcze się zastanawiam.
Jakie masz y, pomysły na szkołę?
Na przyszłość? Aha, na szkołę. E, no to elektronik albo liceum. Dwójka albo jedynka.
Cześć, jakim profilem jesteś zainteresowana?
E, Technik informatyk.
Czy już masz jakąś szkołę upatrzoną?
E, elektronik.
A dlaczego akurat ta szkoła?
Mam tutaj znajomych i wiem, że jest tutaj wysoki poziom i po prostu byłam zawsze zainteresowana tą szkołą.
Czy targi jakoś pomogły ci w podjęciu tej decyzji?
E, No na pewno, bo tutaj mi opowiadacie koledzy e, o tych profilach i no zawsze więcej można się dowiedzieć o szkole, którą chce się wybrać.
Jakie stanowisko przykuło twoją uwagę najbardziej?
Mm, ze wszystkich tutaj?
Tak.
E, no tutaj e, elektronik i hmm, szczerze, to dużo jest podobnych stoisk i większość osób tylko rozdaje ulotki i mało co opowiada, więc na pewno elektronik, gastronomik.
Studio? Jaką szkołę reprezentujesz?
Technikum fryzjerskie numer jeden na Nakielskiej.
I skąd ten strój?
To jest, było na konkurs przygotowywane, był on w Pałacu Młodzieży i zajęła ta dziewczyna pierwsze miejsce.
Yy, komu polecić waszą szkołę?
Wszystkim, którzy są kreatywni, chcą coś pokazać, chcą się nauczyć bardzo wiele. Mamy wiele konkursów, naprawdę dzieje się.
Są ze mną uczniowie z Technikum Leśnego w Tucholi. Powiedzcie, powiedz mi, dlaczego wybrałaś tą szkołę?
Myślę, że wybrałam tę szkołę dlatego, że jest to szkoła, w której mogę się w stu procentach rozwinąć. Ona daje mi bardzo wiele możliwości, bardzo wiele konkursów i uczę się w niej tego, co kocham, czyli uczę się w niej wszystkiego o lesie, ale też o ornitologii, która jest mi bardzo bliska.
No widzę, że twoi koledzy mają tutaj e, pierzastych kolegów.
Tak.
Mo- czy możesz nam coś o nich opowiedzieć, albo chłopacy, ich opiekunowie?
Przyjechał z nami Max i Harris, ale o nich to już opowiedzą ich opiekunowie. Albert?
Mm, Ogółem sokolarnia powstała w siedemdziesiątym pierwszym roku przez Czesława Sielickiego, świętej pamięci. Dzisiaj kontynuujemy to my. Ja mam na rękawicy raroga górskiego. Nie jest to nasz rodzimy gatunek, występuje na Bałkanach, w całej Afryce i w zachodniej Azji. Jest ceniony w, w sokolnictwie, dlatego my teraz go używamy tutaj. Yy, nie, nie stresuje się za bardzo, a sam jest łatwy w układaniu. Drugi ptak również nie jest naszym rodzimym gatunkiem, ale to już opowie mój kolega.
Tak jak powiedział kolega, naszego ptaka raczej u nas nie spotkamy. Żyją, spotkamy je raczej w Stanach Zjednoczonych. On nazywa się Harris, jest myszołowcem towarzyskim. E, Ptaki są, te są bardzo inteligentne, towarzyskie, łatwe w układaniu, często nawet grają w filmach. E, Myślę, co o nim powiedzieć. Ma wyjątkowy charakter, jest trochę nerwowy, ale to taka jego, taki kochany wariat, jakby to powiedzieć.
To jest jakiś profil specjalny sokolnictwo, czy jest jeden ogólny profil i jakby specjalizacje?
E, Jest to kółko e, zainteresowań w naszej klasie, w naszej szkole. E, Po tej szkole oczywiście... E, Po tej szkole możemy zostać sokolnikami i staż, który odbędziemy w naszej sokolarni, jest też liczony do stażu tego prawdziwego, myśliwskiego.
Te mundury, co tutaj macie wszyscy na sobie, one musicie je nosić na co dzień w szkole, czy one są tylko odświętne?
Tak, tak. Y, Codziennie chodzimy do szkoły, to jest szkoła mundurowa, więc y, żeby uczcić tą tradycję, chodzimy w mundurach.
A Tuchola jest jednak kawałek od Bydgoszczy. Powiedzcie mi, macie jakąś możliwość noclegu, że tak powiem, macie internat przy szkole?
Y, tak, przy szkole jest internat. Y, bardzo dużo y, uczniów właśnie spędza w nim czas, y, właściwie większość. I tam mieszkamy.
E, Dobra, czy możesz coś dla mnie, dla nas tutaj zagrać na swoim rogu?
Oczywiście zagram y, zbiórka myśliwych.
Dobra.
Cześć, jaką szkołę reprezentujesz?
Zespół szkół samochodowych.
Co wasza szkoła jest w stanie zaoferować uczniowi?
Praktykę na miejscu, w z- w wybranym zakładzie.
A jakie profile?
E, motocyklowy. Technik pojazdów samochodowych to jest ogólny technikum. Em, ratownictwo drogowe i technik pojazdów motocyklowych.
Jaki profil wybrałeś?
Zawodówki tutaj do elektronika.
A jaki kierunek?
Monter elektronik.
A skąd pomysł na, ten, szk- na tą szkołę?
Po tacie i kuzynie.
A, czyli po znajomościach się dowiedziałeś, że ta szkoła jest dobra.
Tak, właśnie.
Czy targi jakoś pomogły tobie wybrać szkołę?
Tak, w sensie miałem już, już określoną, ale pomogły.
Cześć, jaką szkołą jesteś zainteresowany?
Elektronikiem.
A jaki profil?
Teleinformatyczny.
A dlaczego akurat ta szkoła?
Lubię naukę, lubię się rozwijać. Myślę, że ta szkoła to dobra przyszłość.
Jakim profilem jesteś zainteresowany?
Y, Teleinformatykiem.
Ale elektronik, tak?
Tak, elektronik.
Dlaczego akurat nasza szkoła?
Y, Nie wiem, oglądałem w internecie, y, bardzo mi się podobała ze względu na kierunki, którymi się interesuję.
Panie dyrektorze, co nasza szkoła prezentuje tutaj na jedenastych Targach Edukacyjnych w Bydgoszczy?
Nasza szkoła jak zwykle ma tradycyjną swoją ofertę, to znaczy prezentujemy cztery zawody, cztery kierunki, które kształcimy, a więc technika elektronika, technika informatyka, technika teleinformatyka oraz montera elektronika. Natomiast na samych targach pokazujemy to, co w nowoczesnej elektronice w tej chwili jest obecne, a więc pokazujemy urządzenie, które służy do montażu nowych układów scalonych, układów S M D. Pokazujemy również nowoczesne urządzenia do łączności, konkretnie centralkę telefoniczną firmy Slican, na której uczniowie, szczególnie klasy teleinformatyka, uczą się wykonywać swój zawód, ale również na których to urządzeniach uczniowie zdają egzaminy potwierdzające kwalifikacje w zawodzie. Nasza oferta jak co roku jest taka sama, ale jednocześnie no, oferujemy gimnazjalistom bardzo dobre przygotowanie do matury. Oferujemy również to, że egzaminy, które potwierdzają ich kwalifikacje, umiejętności w zawodzie, będą zdawane na bardzo wysokim poziomie. Od wielu lat plasujemy się w pierwszej piątce szkół technicznych w kraju i również w tym roku nasi teleinformatycy najlepiej w kraju zdali egzamin zawodowy. Technicy informatycy mają trzecie miejsce, technicy elektronicy również trzecie miejsce. Także jest to sukces niebywały i sądzę, że śladem bardzo często swoich rodziców przychodzą do szkoły, no i skutecznie pokonują trudności, zdobywając zawód i kończąc szkołę i oczywiście zdając bardzo dobrze maturę.
Jaki profil planujesz wybrać?
Technik logistyk chcę wybrać.
A jaką szkołę masz na oku?
Spożywcze.
A czy targi jakoś pomogły, pomogły tobie w wyborze szkoły?
Myślę, że tak. Jest tu dużo rzeczy do oglądania, można się wiele rzeczy dowiedzieć. Po prostu.
A jakieś plany po szkole? Raczej iść do pracy, czy może studia jeszcze?
Studia. Chcę studiować.
Jaki profil chcesz wybrać?
Szczerze mówiąc jeszcze nie wiem, ale nie wiem.
A jakieś, no, jakieś preferencje?
Ja chyba chcę pójść do liceum, <laughs> więc stary, nie wiem, nie mam pojęcia.
A jakie liceum?
E, chyba tam, ja chodzę do gimnazjum numer czterdzieści dziewięć, to jest y, przy piątce, więc chyba pójdę do piątki.
Jaki profil chcesz wybrać?
Ekonomiczny.
A jaka szkoła?
Menadżerska.
A dlaczego akurat ta?
Spodobała mi się.
Do jakiej szkoły chodzisz?
Technikum handlowego.
I co byś powiedziała, żeby polecić tą szkołę?
Mamy dużo ciekawych profili, bardzo miłych nauczycieli i naprawdę serdecznie zapraszam tam do szkoły. Jest najlepsza.
A jakie profile macie?
Technik organizacji reklamy, technik odzieżowy, mamy handlówkę, jest ekonomik.
Panie dyrektorze, jest to kolejna edycja targów, kolejny rocznik y, nowych uczniów. Czy są jakieś nowości na targach?
Znaczy nowości jest tylko tyle, że wiele dodatkowych jeszcze placówek oświatowych się zgłosiło na tę wielką imprezę. Jak już pan redaktor słusznie zauważył, jest to jedenasta edycja, w związku z tym no pewien bagaż doświadczeń jednak już w tym zakresie posiadamy. Chciałbym zauważyć, że Młodzieżowy Dom Kultury numer cztery wraz z Zespołem Szkół Samochodowych od samego początku tego typu organizuje. No i przy, oczywiście przy udziale świetnej telewizji I P Zespołu Szkół Elektronicznych.
Bardzo panu dziękujemy. A niech pan powie, jak organizuje się takie targi? Od czego trzeba zacząć?
Mamy, po pierwsze, mamy już od samego początku stronę targową. Zapraszamy serdecznie na B T E, czyli Bydgoskie Targi Edukacyjne, kropka Z S S. Tutaj troszeczkę no, prywaty i no, skrót o Zespołu Szkół Samochodowych, oczywiście z S S plus kropka p l. Tam może pan redaktor i wszyscy nasi tutaj słuchacze mogą zobaczyć cały przekrój wszystkich dotychczasowych targów. Tam znajdują się wszystkie szkoły i podmioty, które występowały na targach edukacyjnych, a także można znaleźć również informacje, jakie były występy, jakie były imprezy, jakie były konferencje, jakie były konkursy. No i cała relacja również fotograficzna też tam jest do znalezienia.
Pan już tu tak powiedział, że możemy zobaczyć na tej stronie, ale czy pan osobiście, jako organizator w tej jedenastoletniej historii targów, pamięta jakieś wydarzenie w sposób szczególny?
W sposób szczególny. No cóż mogę powiedzieć? Nic mi takiego się nasuwa. Szczególne. No, szczególne było to, że na samym początku To było jedenaście lat temu. Rozpoczynaliśmy tylko i wyłącznie szkołami publicznymi. Było tych szkół i placówek w granicach czterdziestu. No i od tamtej pory systematycznie zwiększamy te targi o kolejne szkoły i placówki. Także jak wcześniej zauważyłem, no, doszliśmy do liczby sześćdziesięciu jeden. Jest to dosyć poważny wynik już. Myślę, że to są największe tego typu targi na terenie w ogóle naszego miasta, a może i województwa.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za wywiad oraz liczę, że spotkamy się za rok i kolejny.
Telewizji I P i zaprzyjaźnionej szkole życzę samych sukcesów, no i po prostu najlepszych naborów, jakie tylko są możliwe, tak żeby Zespół Szkół Elektroniczny zawsze był w szpicy wśród najlepszych techników całego kraju. Wszystkiego dobrego.
Również tego życzę Zespołowi Szkół Samochodowych. Dziękuję bardzo.
No, w tajemnicy już, y, mogę, y, właściwie taką tajemnicę mogę zdradzić, że w tym roku Zespół Szkół Samochodowych po raz trzeci zostanie najlepszą samochodową szkołą roku. Samochodowa Szkoła Roku dwa tysiące piętnaście będzie należeć do samochodówki bydgoskiej.
Serdeczne gratulacje.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Pa-, panie, <clears throat> panie dyrektorze, tu jeszcze pytanie, bo pan mówił o nowościach. Był w tym roku również o-, organizowany konkurs na najlepsze stan-, na najlepsze, na najlepszą wystawę oraz materiały reklamowe. Czy mógłby nam pan przybliżyć wyniki właśnie tego konkursu?
Tak, rzeczywiście, na najciekawsze stanowisko promocyjne przeprowadzony został konkurs radni miasta Bydgoszczy wraz z dyrektorami szkół gimnazjalnych, a także przedstawicielem Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Bydgoszczy jako jurorzy przyznali następujące miejsca. Najciekawsze stanowisko promocyjne przypadło Zespołowi Szkół Handlowych z Bydgoszczy, na drugim miejscu Zespołowi Szkół Drzewnych, a na trzecim miejscu uplasowała się szkoła Zespół Szkół Żeglugi Śródlądowej z Nakła. Jeżeli chodzi o najlepsze materiały informacyjne, zdaniem jury szóste Liceum Ogólnokształcące zasług-, zasługuje na najwyższą notę, na drugim miejscu piętnaste Liceum Ogólnokształcące z Bydgoszczy i bursa numer jeden w Bydgoszczy. Tak kształtują się tegoroczne wyniki.
Bardzo dziękuję.
Jaką szkołę reprezentujesz?
Ekonomiczno-administracyjną.
Jakie inne profile, jakie profile w ogóle oferuje wasza szkoła?
Ekonomiczno-matematyczne, prawne, y, turystyczne i, matemat- i ekonomiczny zwykły.
Jakie są perspektywy pracy albo dalszego rozwoju po waszej szkole?
O, różne, zdanie egzaminu zawodowego, matura oczywiście, y, również znalezienie zawodu w tej pracy oraz y, studia.
Komu poleciłabyś waszą szkołę?
No wszystkim, tym, którzy najbardziej interesują się matematyką, ale nie tylko, bo mamy turystyczne, prawne, więc można i się w tym wy- kierunku wykazać.
Cześć, mogę zadać dwa pytania?
Nie, nie, nie możesz.
Ale będą proste.
Nie.
Czemu nie?
Bo ja się Ale nie, z nią gadaj, nie ze mną. Nie.
No dobra. Jakim profilem jesteś zainteresowana?
Y, humanistyczny.
Albo lingwistycznym.
Albo humanistyczny z prawem.
Lingwistyczny.
Czy już wiecie, jaką szkołę wybierzecie?
Siódemka, ósemka albo... Która? O, albo trójka.
Albo trójka.
Czy targi wam pomogły jakoś w wyborze szkoły?
Tak średnio bym powiedziała.
No w sumie może jakoś nie pomogły, ale fajnie sobie tak jest po prostu pochodzić i popatrzeć, co mają.
Okej.
Co, co proponują, nie?
Dzięki bardzo.
To wszystko?
No nie wiem. Żeby była barierka, niżeli byłoby pusto przestrzeń. Barierka nikogo nie zasłania, to jest jeszcze okej. Ale ten podział nie jest bezpośrednio, nie?